Cześć, witam Was dzisiaj z sypialni. O kurczę, jak tak usiadłam, to całkiem <laughs> nawet mocno słońce mi tutaj świeci. Eee, także będę się mrużyć <laughs> chyba. Albo jakoś spróbuję. Może tutaj jest trochę lepsze miejsce na to, żeby mnie nie raziło. O! I tak trochę razi, ale nieważne. Grunt może mnie razić. O, tak powiem. Może mnie razić. Grunt, że świeci słoneczko. Tak. Jest ładna pogoda dzisiaj. Ostatnio był przymrozek normalnie w nocy. Już była taka ładna pogoda, po piętnaście szesnaście stopni było. Boże, jaki mam tutaj... Przepraszam. Takiego mm, śmieciszka zobaczyłam i nie mogłam się skupić. E, no, było po piętnaście szesnaście stopni, a nagle tutaj w nocy był przymrozek normalnie. Woda mi zamarzła na tej pokrywie od jacuzzi. I tak rano wstaję, myślę sobie, Boże, masakra. No ale czuć było, że zimno generalnie, także słońce mile widziane. No, a odzywam się do Was, ponieważ właśnie ze względu <laughs> chyba w sumie na słońce postanowiłam zrobić trochę porządku. Także nie bez przyczyny jesteśmy w sypialni, bo właśnie pościągałam tutaj zasłonę. Zresztą możecie widzieć w odbiciu w lustrze w szafie, że już nic tutaj nie wisi na oknie. Eee, No, generalnie się namęczyłam z tym strasznie. Później stwierdziłam, że mogłam wam też nagrać właśnie to, jak walczyłam z tymi cholernymi zasłonami, bo <sighs> to nie była równa walka, naprawdę. Były na końcach jeszcze, znaczy to w ogóle... Ja tutaj sobie muszę pozmieniać po swojemu, bo nie wszystko mi się podoba. Na końcach są jeszcze takie kulki w ogóle. I to odkręcić. Ktoś tak mocno też dokręcił ten karnisz, że nie mogłam tego odkręcić w ogóle. No już tutaj tak ładnie. Nie jest słonecznie, ale niedługo już będzie od tej strony też ładnie, bo przyjdzie słoneczko. No tutaj przy oknie to nie jest źle. No, także tak jak mówię, dzisiaj e, faza pranie zasłon, przynajmniej tych w sypialni. I tak próbuję wynaleźć coś innego w ogóle w te okna, bo generalnie te zasłony, te karnisze, właśnie od karniszy się <laughs> zaczyna problem, bo nie jest docięty jakby. Generalnie tutaj te mocowania, tutaj wam nie pokażę, znaczy to mogę wam pokazać, tylko nie wiem, czy będziecie widzieć, on tutaj w ogóle, ten karnisz jest tutaj zerwany, ja go muszę poprawić. Te właśnie dzynksy od ściany, które odchodzą, można je trochę skrócić, a tam nie są w ogóle poskracane i strasznie jakby pokój zabiera po prostu. Eee, pokój zabierają te zasłony po prostu, o. <laughs> No i tak szkoda trochę. I jak się przechodzi do łóżka nawet od tamtej strony, no to też tak trochę się depta po tych zasłonach, no bo nie dość, że są nieskrócone zasłony jakby same w sobie, to właśnie odstają dosyć mocno od ściany. I trochę mnie to wkurza. I tak się zastanawiam, czy by coś sobie nie sypnąć typu jakiś taki ala żaluzje w okna, tylko wiecie, nie takie jak były kiedyś, kiedyś takie żaluzje, żaluzje, tylko jakieś takie ładniejsze <laughs> żaluzje. Albo jakiś bliższy karnisz, ten taki schowany za sztukaterią. Może to by zdało egzamin trochę, jakieś jaśniejsze zasłony. Generalnie tutaj będę i tak w ogóle więcej malować. A jak już wam o tym wspominam, Boże, jak tu ciemno, jak się odwróciłam. Zapalimy światło. To już tutaj robiłam zwiad, <laughs> czy będzie trudno zedrzeć tapetę, bo tutaj tą tapetę chcę zrywać. Wykręciłam już dzisiaj kilka śrubków, które były tutaj pozostawiane, bo tutaj poprzedni właściciel miał całą ścianę w obrazkach, a ja chcę tutaj zrobić trochę po swojemu, bo <laughs> średnio mi się to podoba. Po prostu, żeby to było bardziej funkcjonalne, bo yy, korytarz nie jest jakiś strasznie szeroki, ale spokojnie tutaj się zmieści taka płytka szafka na buty. I właśnie taki mam plan na, na tą ścianę. No ale też chcę właśnie to przemalować wszystko, bo tutaj ta tapeta mi się nie podoba. Tutaj chcę dać lustro, powiesić, te, które stoi teraz tam. <laughs> No i tutaj chciałam po prostu mieć jaśniejsze trochę to wnętrze, ale generalnie zastanawiam się nad takim patentem, bo widziałam, że e, są te takie mm, grafiki jakby, jak zrobić, żeby pomieszczenie było szersze, węższe, niższe, wyższe i tak dalej. I wyczaiłam, że jakby pomalować sufit i tamtą ścianę, co są drzwi, tu o, te wejściowe, e, w sumie do wiatrołapu, tutaj na ciemniejszy kolor i te dwie ściany na jaśniejszy, to wtedy pomieszczenie powinno wydawać się dłuższe. A w wysokości tutaj wysoko <laughs> jakby dosyć jest w tym mieszkaniu. Nie wiem ile w sumie nawet, ale jest dosyć wysoko. No to już jakby wysokości tutaj za bardzo nie potrzebuję, ale długości jakby optycznie można było trochę dograć. To bym się nie obraziła. Także chyba tak zrobię, że po prostu jakąś ciemniejszą farbą sypnę ten sufit. Dam jakiś ładny inny żyrandol, bo ten taki jest średni. I tutaj też walnę. Generalnie na tej ścianie to nie ma za dużo jakby do malowania, bo tutaj jest tylko taka mała szczelina i na górze, bo jakby same drzwi z Boże, średnio mnie tu widać chyba w tym korytarzu. Eee, same drzwi w sobie są dosyć takie, wiecie, większe i tutaj już za dużo miejsca nie ma. Eee, tam też wystają mi jeszcze kable od dzwonka. Jak ktoś próbuje się tutaj dostać, to niestety nie słyszę zazwyczaj. E, ale jak pomaluję tą ścianę na jakiś ciemniejszy kolor, to muszę też kupić jakiś e, ciemniejszy dzwonek. Tak. No i coś muszę pokombinować. Generalnie już nie mogę wysiedzieć <laughs> z tymi remontami. Właśnie się tego obawiałam, że wiecie, ja jestem typ człowieka taki, że musi mieć zrobione po swojemu. Nie wiem, czy tak będzie mi widać, ale zrobimy próbę. O, może tak. Najmniej e, taki wdzięczny kąt, bo drugie podwrótki widać strasznie szybko. Ale będę próbować się wychudzić. <laughs> No i co miałam powiedzieć? A, no z tymi remontami. Właśnie się tego obawiałam, że e, z zamysłu miałam trochę poczekać z remontem. Eee, no, żeby po prostu sobie tutaj na spokojnie jakby zrobić plan tego remontu, na spokojnie sobie tutaj już wszystko popłacić, poprzepisywać i tak dalej. Już jestem trochę na finiszu z przepisywaniem wszystkiego, jakichś tam rachunków, nierachunków. Eee, I też... A, i od razu powiem, że miło mnie zaskakują te firmy, które tutaj mam akurat e, jako usługodawcę w sumie. Eee, <laughs> że mają po prostu aplikację na telefony, gdzie można płacić i wszystko sobie podglądywać, bo ja później nigdy nie pamiętam e, jakichś tam haseł, jak jeszcze ustawiałam numer klienta, to już w ogóle mnie zabija na starcie. A tak mam aplikację, <laughs> będzie wszystko widać. Ale jeszcze zostało mi przepisanie wody i w sumie śmieci jeszcze muszę tam, no jedną rzecz dograć. I będę miała wszystko ogarnięte z takich rzeczy. Także generalnie w sumie można zaczynać robić ten remont. No i tak w sumie na razie się zastanawiam, od którego pomieszczenia jakby zacząć, bo trochę tego jest. Mm. Też poprzedni właściciel mi nic nie powiedział o tym, że jest chyba jakaś nieszczelność od łazienki do salonu. No i po prostu na ścianie pojawił mi się grzyb. A jak wiemy, grzyb na ścianie to nic miłego, nic fajnego. I próbuję, na razie jest zaklejony, bo prawdopodobnie puściła po prostu fuga od prysznica, bo prysznic jest akurat na tej stronie od um, salonu. Kichnę.
Eee, co mówiłam? Że jest prysznic od, na ścianie od strony salonu i po prostu tamte fugi, nawet jak czyściłam za pierwszym razem, jak tutaj weszłam do tego mieszkania w sumie, żeby to trochę ogarnąć, no to było widać, że ta fuga jest taka, wiecie, mm, no jak żelek trochę bardziej. Lekko przejechałam gdzieś tam szmatką, zsuwam się z tego łóżka. Lekko przejechałam szmatką i po prostu ta fuga tak jak, jak guma do żucia się rozciągała, albo od majtek. <laughs> No i prawdopodobnie to puściło i po prostu ktoś się, no, doprowadził do tego, że ta ściana poszła zdecydowanie bardziej. Niestety. No i tak to bywa. No ale aktualnie e, trochę tam to jest podklejone. Jeszcze czekam, aż przyjdą mi takie gumy w sumie do podklejania właśnie łazienek, żeby te, to wszystko jakoś lepiej się trzymało. Zobaczę, czy to w ogóle będzie działać, bo to też jest tam ciężki temat, bo są skosy porobione pod każdym praktycznie względem w tym, pod tym prysznicem i e, nie wiem, mam nadzieję, że się nie skończy na remoncie łazienki jeszcze, bo to nie są tanie rzeczy niestety. No. I taka to sytuacja jest w sumie. Ale na razie chyba nie będę ruszać tej ściany, bo no po prostu chciałabym, żeby ona dobrze doschła. Teraz mam taki piecyk elektryczny tam postawiony, żeby to sobie schło. No i na razie obserwuję, czy coś jeszcze się tam wylewa, jakby mokra jest ta ściana po prysznicu, czy nie. Na razie odpukać jest ok. Także mam nadzieję, że już tak zostanie i już nic się tam więcej nie będzie dziać. Ale i tak bym jeszcze trochę <laughs> chyba poczekała z remontem tej ściany, bo po prostu jakby no niech to może dobrze doschnie. A ja się zabiorę na razie za coś innego, no. A później za tamto. No i tak generalnie tutaj mi przeszkadza strasznie ten sufit. Bardzo jakby pomniejsza optycznie też to pomieszczenie. Ta sypialnia nie jest jakaś wielka, no ale też w sumie nie jest, ale tak trochę więcej przestrzeni, przynajmniej optycznie by się przydało. Tutaj jakbym zmieniła właśnie te zasłonki, myślę, że też by to trochę dało. Stoliki tutaj yy, przy łóżku, widzicie? Teraz chyba widzicie. Są też takie dosyć spore i chciałam je wymienić na jakieś takie trochę węższe po prostu. Żeby nawet jak dam zasłonę te takie właśnie na tej maskownicy, to żeby zrobić to maksymalnie jak najbliżej ściany i właśnie żeby później w trakcie dnia można było centralnie to tam schować w kąt i tyle widzieli zasłony.
Taki mam plan na razie. Też się zastanawiam, bo jakby tu jest sypialnia. Od strony tutaj drogi yy, generalnie nie ma jakoś za dużo światła latarni, bo tutaj latarnie akurat bardziej mają sąsiedzi po lewej stronie. A te dalej tak nie sięgają w sumie za bardzo tutaj. I tak się zastanawiam, czy jakieś takie bardzo mocno kryjące zasłony kupować, czy takie delikatniejsze, bo też lubię ten jakby moment, gdzie się budzi, tak wiecie, z lekkim słoneczkiem. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. A przez te zaciemniające zasłony nie widać nic za bardzo. A przez takie jaśniejsze trochę tam się przybija tych promieni słonecznych. Także mam taką rozkminę aktualnie. No i stoliczki też bym chciała zamienić, bo tutaj też jakby dużo miejsca jest niewykorzystane, bo widzicie, one są na takich wysokich nogach, tylko z jakąś półeczką, której i tak nie wykorzystuję. I generalnie można by było sobie coś tam schować nawet i taki, takie wąskie szafeczki myślałam, żeby nawet jakimiś szufladami na przykład były. I tutaj zawsze coś można schować, nawet właśnie jakąś ładowarkę do telefonu czy coś tam. Nie wiem, książki na zapas, bo tak mi leżą na razie na szafce. No nie wiem, jakieś takie rzeczy, które się przydają przy łóżku, nie wiem, jakiś krem do stóp, cokolwiek. I to po prostu by się bardziej schowało wszystko, a byłoby tak trochę więcej miejsca. Tak w sumie, żeby zostało tylko miejsce na blacie, na lampkę i na telefon po prostu, który się ładuje, no bo to w nocy się zawsze ładuje. A drugi stolik też jest właśnie od ściany i sprawia, że dostęp do szafy też jest trochę taki gorszy, bo po prostu do samej szafy praktycznie ta szafka sięga. No i to tak trochę hmm, średniawa. Także tak się zastanawiam, chyba bym wystawiła te stoliki gdzieś tam na jakiś ewentualny, yy, ewentualną odsprzedaż za jakieś grosze, a po prostu bym sobie kupiła jakieś inne. Taka jest na razie <laughs> rozkmina też. Zobaczymy. A tutaj też bym chciała sobie trochę coś porobić w tej sypialni. Generalnie też te lustro bym chciała wystawić na sprzedaż, bo nie jest mi zbytnio tutaj potrzebne i jakby bardzo dużo tu jest luster, a no już bez przesady. <laughs> Jakby rozumiem szafa, bo jest duża powierzchnia i generalnie, żeby trochę powiększyć to pomieszczenie, no to jakby czaję jakby zamysł, jaki tutaj był. No ale tutaj te poduszki na ścianie co są, to Boże, w życiu tego nie kupujcie, naprawdę, mówię wam. Tyle ile tam jest kurzu, tyle razy co ja odkurzałam tą <laughs> ścianę, to jest po prostu jakaś masakra. Jeszcze w miejscu, gdzie śpimy i ten kurz się tam zbiera, nie jakby wątpię, że przy takim dokładnym odkurzaniu ja tam wyciągnęłam cały ten kurz, który się tam osadził. To jest po prostu shit.
Mm-mm. Tego, tego nie kupujemy. Odradzam bardzo mocno. I chciałam właśnie zacząć od tej ściany, żeby właśnie zerwać te poduszki i to powywalać. No bo po prostu to nawet niezdrowe jest, nie? Także taki jest zamysł i chyba po prostu zacznę od tej sypialni, żeby tutaj sobie trochę pomału podziałać. Może zacznę właśnie od wystawienia tych rzeczy na sprzedaż, kupienia nowych szafeczek i pozrywania tego dziadostwa, bo to nie polubimy się. <laughs> Nie ma takiej opcji. No i generalnie sufit chciałam dać na zwykły biały kolor, tradycyjnie. Ścianę też chciałam zostawić jasne, jakieś takie... Właśnie nie mam jeszcze do końca koncepcji na ten pokój. Muszę trochę jeszcze sobie poszukać, bo myślałam nad lamelami, ale to też już... No i za dużo już do was gadałam i mi przerwało. To lamele też już się takie chyba trochę oklepane zaczęły robić. Widziałam też fajne lamele takie z podświetleniami między tymi deseczkami, ale to też sporo kosztuje, po pierwsze. A po drugie, tak jak mówię, już chyba, nie wiem, co drugi dom ma lamele. Przynajmniej taki, który się aktualnie remontuje. <laughs> Albo remontował niedawno. No i tak chciałam sobie coś innego wykombinować tutaj. Myślałam też nad betonem, tak jak miałam wcześniej. Bardzo lubiłam ten efekt. Naprawdę był fajny. Ale nie mam pojęcia. Muszę to pozrywać i może jakoś to pójdzie. Dobra, idę sprzątać dalej, bo jeszcze dzisiaj mam studia. A chciałam chociaż tutaj ogarnąć te okno dzisiaj, bo te karnisze to też były takie zakurzone, chyba po raz pierwszy te zasłony będą prane, także bez komentarza. No, ale tutaj już będę trochę ogarniać i może jakoś to pójdzie w miarę sprawnie. Muszę się rozejrzeć też za właśnie tymi karniszami w sumie. Mam trochę do roboty. <laughs> No właśnie muszę jeszcze okno umyć, już zasłony się piorą. Tutaj jeszcze przed chałupą chciałam trochę porobić, ale chyba nie wiem, czy mam dzisiaj flow do tego. Wczoraj zasadzałam e, warzywka do szklarni. E, mam nadzieję, że mi nie popada wszystko przez to właśnie, jak pięknie mroźno jest. No ale to szklarnia, mam nadzieję, że wytrzyma. Idę sprzątać dalej. No dobra, moje sprzątanie przyszło już do salonu. Pościągałam zasłonę i powiem wam, że nie chcę jej zakładać z powrotem. Od razu tak jasno się zrobiło w środku i generalnie w ogóle tak więcej miejsca się zrobiło. Także naprawdę nie mam ochoty tego zakładać. Jeszcze chciałam odkurzyć klimatyzację i mi jakieś spinki pospadały. Muszę to później zobaczyć. Na razie przykleiłam trochę To tak prowizorycznie na taśmę, żeby mi to nie spadło, nic się nie potłukło. Ale powiem wam, że naprawdę. Zresztą widzicie, jak tutaj stanęłam, jaka jasność od razu jest. Niesamowite to jest, naprawdę. E, <laughs> tam mam jeszcze e, cały składzik, jak się okazało. Listwy, nie listwy. Full service. Hmm. Także muszę to trochę posprzątać, okna umyję. Tam tak myślałam w ogóle, żeby w tą lukę, bo nie mam tam niestety kontaktu, chyba że jakoś by to może przedłużaczem puścić, bo przyjdzie mi odkurzacz. <laughs> Taki, który sam jeździ. Z funkcją mopowania, także mogę wam nagrać recenzję tego, jak już przyjdzie. I albo bym tam sobie właśnie dokupiła szafkę z Ikei, taką, jak są na płyty na przykład, taką wysoką, chudą. I bym miała na przykład w ramach barku, bo te szafki też bym chciała docelowo wymienić. Hmm. Albo właśnie sobie puszczę jakoś przedłużacz tam. Jeszcze nie wiem, jak to zrobić. I postawię tam po prostu odkurzacz, bo myślę, że wymiarowo byłby w stanie tam wejść, aby miał fajną skrytkę w sumie. Tylko nie wiem później, jakbym zawiesiła zasłonę, czy to nie będzie zły pomysł. Chyba będzie. <clears throat> No nie wiem, w każdym bądź razie jeszcze ewentualnie w łazience go podłączę, albo spróbuję zobaczyć, czy w schowku by dało radę. Bo trochę mi brakuje kontaktów. <clears throat> No ale generalnie działam. Na razie chyba tych balkonowych, znaczy tarasowych w sumie, hmm. Drzwi nie będę myć od zewnątrz, bo jeszcze tutaj mam ten daszek, nie wiem, czy tak będziecie widać, chyba trochę widać tutaj właśnie gdzie, o, teraz powinno być widać. Jest strasznie taki zazieleniały i będę po prostu próbować go jeszcze domywać, a jak puszczę tam pianę Karchera, to jeszcze to wszystko mi spadnie tutaj na tą szybę i to jest bez sensu trochę robota. Także umyję ją tylko od wewnątrz, ale te mniejsze okno sobie wezmę i chyba od dwóch stron umyję, bo nawet jak karcherem puszczę, to może e, tutaj aż tak nie doleci. Zresztą jest cały w takich kropkach strasznych. Nie wiem, o co to chodzi. Wszędzie pajęczyny jeszcze dzisiaj ściągam. Po prostu tyle ich znalazłam za tymi karniszami, że to jest po prostu... O, mamma mia, tutaj też coś widzę, że mi odstaje. Jakaś tasiemka. O matko. Hmm. Wiecie, jak to jest na początku, jak się wchodzi, to wszystko jest tak ładnie, pięknie i tak dalej, a czym gorzej, czym dalej w las, tym gorzej po prostu. Jakby tylko więcej do ogarniania. No ale nie narzekam, przynajmniej mam co robić i sobie będę dziubać. O, teraz jesteśmy bliżej tutaj tego pięknego schowka na wszystkie rzeczy. Także Akurat listwa mi się przyda. Yy, bo to chyba tu są same listwy. Tak, no listwa się przyda. Tutaj są wkłady do szafek, żeby nie było podświetlania od spodu. E, jakieś zapasowe. Tutaj jest blat. Także może będę próbować przerobić parapet w sypialni na ten blat, bo mi się bardzo podobają te. Tutaj mam właśnie z tego blatu parapet. Jest bardzo fajny, taki cieniutki. No i tutaj też muszę właśnie pofugować to wszystko, bo takie niedoróbki są. No, będę normalnie majstrem, jak już to skończę. No, ale sobie działam. Idę chyba jeszcze, bo mamy trochę bukszpanu w takich jakby do rozsadzenia. Idę chyba wsadzić przed chatę, bo mam od miejsca parkingowego takie duże skrzynki. I chyba tam to posadzę, bo jest jeszcze ładna pogoda, to niech to trochę się ugrzeje w tej ziemi. Także lecę. Ja to mam dzisiaj normalnie dzień przeboi. <laughs> Już wam pokazuję, co się wydarzyło. Tak jak wcześniej wspominałam, dzisiaj ściągałam tutaj zasłony, prałam, właśnie mi się wyprały, drugi komplecik mi się wyprał, jeszcze jeden mi został. Pomijając już fakt, że tamten karnisz to ledwo się trzyma, co zresztą chyba nawet widać, jak tak się przyjrzycie, że on tak zamiast tak o, to jest tak... Pomijam. O, jeszcze nie łapię ostrości. Pomijam tamto. Mam tutaj klimatyzację. Była tak zapajęczona, że no próbowałam to odkurzyć. I ta pokrywka, kurczę, to jest nie takie łatwe wycelować. Ta pokrywka tutaj, co jest, spadła mi. Znaczy, spadła mi. Ona nie spadła jakby na ziemię, e, tylko zawisła sobie. I mam dwa takie dzynksy. Nie wiem, czy to będzie widać na ciemnym może. Dwa takie dzynksy, które prawdopodobnie się po prostu urąbały. Jak sobie z tym poradziłam? Widzicie tam taką... Nie wiem, po prostu to tak pięknie naprawiłam tutaj, że nie widać. Czekajcie, może tak wam pokażę. Tak, jeszcze przy okazji wyłączyłam aparat. Widzicie, jak pięknie to zrobiłam? Boże, znowu wyłączyłam. O, nie mój dzień. E, tak, to jest taśma dwustronna. Tylko taką miałam, żeby jakkolwiek się to trzymało. Także po prostu rewelacja. Muszę zobaczyć, nie wiem, chyba po prostu <laughs> muszę kupić nową tą pokrywę od klimatyzacji w takim razie, żeby był jakby sposób na zamocowanie tego, bo inaczej się totalnie nie trzyma, także Fajnie, fajnie. Posadziłam jeszcze bluszcze. To może wam pójdę pokazać. Eee, przy miejscu parkingowym. Bo w sumie miałam kilka, dwa wsadziłam na ogródku, miałam sześć sztuk, także tutaj po dwie do doniczki dałam. O, jak możecie zobaczyć, po dwie wsadziłam sadzonki. Niech rosną babiczki. No, też już właśnie studia skończyłam, także idzie mi to dzisiaj tragicznie. Nawet prania jeszcze nie ściągnęłam całego do końca, a już się zbieram do tego chyba ze trzy godziny. Jakiś nie mój dzień dzisiaj, ale zrobiłam zakupy. Eee, na AliExpress. Takie bardzo potrzebne po prostu. Formy do paznokci i nową suszarkę lokówkę. Bardzo potrzebne. Ale nagram wam test, bo może akurat ta suszarka lokówka was zainteresuje. Także może za jakiś czas się pojawi. Znaczy no pewnie się pojawi, no bo jak już zamówiłam, no to się z wami tym trochę podzielę. Także taka to sytuacja. Idę składać pranie dalej, może w końcu skończę. I to tyle w sumie na dzisiaj, nie będę was zanudzać, bo tak jak mówię, coś dzisiaj to tak średnio mój dzień jest. Jeszcze zaraz będę zabierać się za robienie obiadu, a dzisiaj na obiad pizzałka. Ciasto właśnie sobie tam rośnie, nawet całkiem ładnie. Zaraz wstawię sosidło. Mam jeszcze talerze do wystawienia na reklamację. Boże, to jest... Dobra, nieważne, to, to nie u mnie. <laughs> Coś tam się przewala. Talerze jeszcze muszę zgłosić na reklamację, bo były tam porysowane, podbijane i jeden pęknięty. Miałam jeszcze powyciągać dokumenty ze schowka, ale chyba mi się nie chce tego dzisiaj robić. Może jutro zrobię do tego podejście, jak mi się zachce. No i chyba tyle na razie. Jeszcze coś miałam zrobić. Tak, jakieś urzędy jeszcze mam do załatwienia. Ale no, może się zbiorę. Ach, ciężka sprawa. Miałam też myć piekarnik e, tymi gąbkami, co wam pokazywałam, ale dzisiaj jak robię tę pizzę, to tak stwierdziłam, że na razie nie będę ruszać, żeby tam później, wiecie, nie waliło w tym piekarniku za bardzo jakąś chemią, a jak dzisiaj mam to zrobić, to tak średnio, także może jutro się za to zabiorę i zrobię podejście, nie wiem, mam jakiś środek jeszcze. Znalazłam do piekarników, muszę zamówić chyba z Allegro, jak to nie wypali. Mówię wam, co, co tu się dzieje. Co, o, chyba widzicie teraz.
A to już jest efekt po chyba dwóch myciach albo trzech. Możecie sobie wyobrazić, jak to wyglądało na początku. Jak teraz jest tak. No, także będę testować to. Mam jeszcze tą szczotkę do fug. Ona jest taka dosyć szorstka, także może to jakoś lepiej doczyści. No i zobaczymy, jak tym nie pójdzie, to jeszcze zamówię ten środek do czyszczenia piekarnika, podobno magiczny. Zobaczymy. No, a jeszcze posprzątałam łazienkę dzisiaj. Tak. Idę się zabierać dalej za jakieś tam roboty i za obiad w sumie pomału. Także dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną. Taki jakiś średni ten dzień. Zresztą pogoda też była wcześniej taka ładna, teraz się tak szaro zrobiło, że najchętniej to bym poszła spać. No, tak się to tyle. Cześć i do zobaczenia w kolejnym filmie.